Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w szybkim porannym newsie. Dziś mamy dwunastego lutego, a więc zaczynamy. Poranny przegląd prasy zaczynamy, proszę Państwa, od informacji opublikowanej na platformie X przez niemiecki tygodnik informacyjny Der Spiegel, który poinformował o planowanych przez rząd federalny Niemiec znaczących cięciach w finansowaniu kursów integracyjnych, a więc programów skierowanych głównie do migrantów i uchodźców, mających na celu naukę języka niemieckiego, poznanie systemu prawnego, zasad funkcjonowania państwa oraz ułatwienie wejścia na rynek pracy i w życie społeczne. Według wpisu niemiecki rząd planuje wyraźne ograniczenie wydatków na te działania, co już teraz wywołuje falę krytyki ze strony części sceny politycznej, w szczególności partii Lewica, która ostrzega przed, jak to określono, katastrofalnymi skutkami, oraz Zielonych, którzy zwracają uwagę na długofalowe ryzyka dla całego społeczeństwa, określając, że integracja nie jest jedynie kosztem budżetowym, lecz inwestycją w stabilność społeczną, bezpieczeństwo i spójność państwa. Krótka informacja porządkowa. Szybki poranny news ukazuje się codziennie rano. Jeśli chcesz go mieć pod ręką, wiesz co zrobić. Wracamy do tematu. Sprawa dotyczy niezwykle wrażliwego obszaru niemieckiej polityki wewnętrznej, ponieważ Niemcy od lat pozostają jednym z głównych krajów przyjmujących migrantów w Europie, a skuteczność programów integracyjnych dla wielu wielokrotnie wskazywano jako kluczowy element zapobiegania marginalizacji, bezrobociu wśród przybyszów oraz napięciom społecznym. Dlatego propozycja ograniczenia finansowania wywołuje pytania o to, czy oszczędności budżetowe nie przyniosą w przyszłości znacznie wyższych kosztów społecznych. Kursy integracyjne obejmują zazwyczaj intensywną naukę języka, moduły dotyczące prawa, historii i wartości konstytucyjnych, a także wsparcie w odnalezieniu się w realiach administracyjnych i zawodowych, co dla wielu nowych mieszkańców Niemiec stanowi fundament samodzielności. Tymczasem planowane cięcia mogą oznaczać mniejszą liczbę dostępnych miejsc, dłuższe kolejki oczekujących, ograniczenie godzin zajęć albo redukcję wsparcia towarzyszącego, takiego jak opieka nad dziećmi czy doradztwo zawodowe.
Krytycy decyzji wskazują, proszę Państwa, że w sytuacji rosnących wyzwań migracyjnych oraz napiętej debaty publicznej wokół integracji, ograniczenie narzędzi, które mają sprzyjać wyłączeniu społecznemu, może przynieść efekty odwrotne do zamierzonego, zwiększając frustrację zarówno wśród migrantów, jak i części społeczeństwa przyjmującego, a także utrudniając walkę z dezinformacją i radykalizację. Zwolennicy oszczędności mogą natomiast argumentować, że budżet państwa znajduje się pod presją wielu wydatków, od transformacji energetycznej po kwestie obronności, i konieczne jest szukanie redukcji kosztów w różnych obszarach. Jednak pytanie pozostaje otwarte, czy integracja jest właściwym miejscem do takich oszczędności, zwłaszcza że skuteczne wyłączenie migrantów na rynek pracy w średnim i długim okresie może przynieść wymierne korzyści gospodarcze w postaci wyższych wpływów podatkowych i zmniejszenia zależności od świadczeń socjalnych. W tle tej informacji znajduje się również szersza europejska dyskusja o modelach integracji, odpowiedzialności państw członkowskich oraz o tym, jak pogodzić kontrolę migracji z humanitarnymi zobowiązaniami i potrzebami rynku pracy, który w wielu sektorach od opieki zdrowotnej po budownictwo boryka się z niedoborem pracowników. Publikacja wywołała zainteresowanie opinii publicznej i mediów, ponieważ wpis pochodzi od jednego z najbardziej wpływowych niemieckich tytułów prasowych, a sama kwestia integracji pozostaje tematem silnie spolaryzowanym, co oznacza, że każda zmiana finansowania czy kierunku polityki może stać się elementem szerszej debaty politycznej, zwłaszcza w kontekście nadchodzących kampanii wyborczych i rosnącego poparcia dla ugrupowań krytycznych wobec dotychczasowej polityki migracyjnej. Na tym etapie, proszę Państwa, nie znamy wszystkich szczegółów proponowanych cięć ani ich ostatecznego kształtu. Jednak już sama zapowiedź ograniczeń wystarczyła, by wywołać ostrą reakcję części opinii i partnerów koalicyjnych, co sugeruje, że temat może w najbliższych tygodniach stać się jednym z najważniejszych lub ważniejszych punktów niemieckiej debaty publicznej. Podsumowując, wpis opublikowany przez niemieckie medium informuje o planowanych przez rząd federalny redukcjach środków na kursy integracyjne.
które mają wspierać migrantów w nauce języka i adaptacji do życia w Niemczech. A decyzja ta spotyka się z wyraźną krytyką ze strony Lewicy i Zielonych, ostrzegających przed poważnymi konsekwencjami społecznymi, co zapowiada dalszą, intensywną dyskusję w kierunku polityki integracyjnej naszego zachodniego sąsiada. Na koniec oczywiście zachęcam Państwa do zapoznania się z innymi materiałami, z innymi filmami na kanale. Zachęcam do subskrypcji kanału, do podawania odcinka dalej oraz, co ważne, do komentowania odcinka. Zachęcam do dyskusji w nim, do wypowiadania się na dany temat, czy zgadzacie się Państwo, czy też nie. Dziękuję pięknie Państwu za uwagę. Życzę spokojnego, miłego dnia i słyszymy się tradycyjnie już jutro rano.